Witajcie kochani na kanale Mona-Art. Tak, dobrze widzicie. To jest lutownica tak naprawdę do formowania kwiatków z materiału. Zakupiłam tą lutownicę na grupie facebookowej Kwiatomania od Magdaleny Sawickiej, o ile dobrze, <laughs> o ile się nie pomyliłam. Bo chciałam spróbować robienia właśnie kwiatków materiałowych, chociaż już wcześniej próbowałam, ale nie posiadałam tego sprzętu i nie było to tak łatwe, natomiast też nie było takie trudne, żeby nie można było ich zrobić. Ja Wam za chwilę pokażę te kwiatki, które wykonałam z użyciem tej lutownicy i takie, które formowałam na mokro, susząc je nagrzewnicą zwykłą. Mam zatkany nos, więc trochę <laughs> dziwnie mnie tutaj słychać. W każdym bądź razie płaciłam chyba za tą lutownicę 130 ileś złotych, nie pamiętam. I w zestawie jest właśnie tak: lutownica, podstaweczka i końcówki. Końcówki oczywiście dobierałam indywidualnie. Też nie do końca wiedziałam tak naprawdę, co wybieram, bo nigdy wcześniej tego nie robiłam. Dziś już bym wiedziała i troszeczkę bardziej się tym zainteresowałam. Ta końcóweczka tutaj widzicie, taka jakby taka jak od długopisu, jak rysik, jak ołóweczek. To jest taka, wiecie, oryginalna od tej lutownicy. Tak naprawdę, jak się później zastanowiłam, to się okazało, że ja w domu mam coś takiego jak ta lutownica i z taką samą końcówką. Co prawda ona wygląda troszeczkę inaczej, bo jest to typowa taka lutownica włącznie z takim stojakiem, z tym, że ona tutaj nie ma takiego pokrętła i ta być może w oryginale też wcale nie miała, tylko została przerobiona. Nie ma takiego właśnie tutaj pokrętła, że możemy sobie włożyć swoją końcówkę do środka. Bo widzicie, tutaj odkręcam i robi się miejsce, wtedy mogę sobie włożyć ten końcóweczkę albo taką, albo taką. I się robi właśnie takie miejsce. A w tej, którą mam w domu, się okazało, że takie zakończenie, jak tutaj jest taka śrubka, jest po dwóch stronach i na stałe jest tak jakby ten taki, no ja powiem, że to jest rysik, tak? No dobra. Jest zamontowany, ale jak ją rozkręciliśmy, to się okazało, że wygląda to dosłownie identycznie, jest ewentualnie troszeczkę dłuższa, tam o pół centymetra. No więc to jest po prostu zwykła lutownica. Wystarczy do niej dokupić te końcówki. Natomiast ona nie była na tyle droga, bo sama lutownica chyba kosztowała 50 czy 60 zł, bo one troszeczkę podrożały ostatnio. Do tego sobie wzięłam, to są już, nie wiem z czego, w każdym razie magnetyzuje się to. Nie wiem, jaki to jest, że tak powiem, stop, czy jakby to nazwać. <laughs> Coś takiego właśnie, że magnes się do tego przyczepia. W każdym razie mam trzy końcówki, tak? One chyba były, ja nie wiem, czy one były po 15 czy po 20 zł za sztukę. W każdym razie ta jest końcóweczka do robienia róż. I tutaj sobie wzięłam dwie kuleczki, może nie wiem, 4 mm i 8, chyba tak, tak mi się wydaje. 6 mm też była fajna, bo faktycznie do małych kwiatków jest fajna ta, ale już do większych trzeba wymieniać ją i też jest tak, że jak nagrzejemy tą swoją lutownicę, to nie możemy w trakcie wymienić tej końcówki, tylko musimy ją po prostu trochę schłodzić, żebyśmy dali radę ją wyjąć. No chyba że ktoś będzie robił to w jakichś, wiecie, rękawicach takich termoodpornych, no to nie ma problemu. I być może nagram jakiś tam filmik, jak robię te kwiatki. Ja też nie staram się tych kwiatków tak jakby robić i upodabniać ich do naturalnych. To, co Wam pokażę, to była moja pierwsza próba i tak naprawdę jakoś nie starałam się jakoś bardzo. Znaczy tak, robiłam je tak jak, tak powiem, no, starałam się, natomiast nie wymyślałam, żeby robić pręciki jakieś, wiecie, żeby tuszować je jakoś tak super, tylko środeczki sobie po prostu dotuszowywałam. No i w sumie trochę zbyt mało je potuszowałam, bo nie jest to aż tak widoczne. Tutaj jeszcze w komplecie mamy taką metalową, wiecie, podstaweczkę na naszą lutownicę, żeby nam się gdzieś tutaj, wiecie, nie przypaliło coś, ale musimy naprawdę uważać, ponieważ ten cały element jest bardzo, bardzo gorący. No i po prostu możemy się oparzyć i to mogłoby bardzo boleć. W każdym bądź razie pokażę Wam kwiatki, które zrobiłam. Ona sobie niech tutaj leży. A jakoś tak na szybko wrzuciłam je do takiego pudełeczka, które kiedyś dla Alter Art stworzyłam jako inspirację. To są moje skarby. Zrobiłam 50 ileś kwiatków, tak jakby za jednym podejściem, ale są to mniejsze i większe kwiatki. Wykorzystałam wszystkie płótno, które miałam już, płótno bawełniane, tak? Bo to była, czy to było płótno, ten materiał, kolorowe takie. Wykorzystałam wszystko to, które miałam już usztywnione. Mam jeszcze oczywiście materiały, ale muszę je jakiegoś dnia usztywnić. I planuję też zakup czerwonego, żeby zrobić jakieś poesencje, wiecie, świąteczne. I tak wyglądają moje kwiatki. One są tylko w takich kolorach, ponieważ miałam, w zasadzie tutaj mi zostały już 3 kolory, bo biały zużyłam wcześniej. I może je, a nie wiem jak to pokazywać. Wiecie, zrobiłam takich, chciałam zrobić takich różnych kwiatków, natomiast no różnie to wyszło i starałam się robić w takich zestawach, że na przykład duży, mały i średni są z takimi samymi pręcikami. Tak jak na przykład widzicie, no Tutaj o, są takie i maluszki. Widzicie, troszeczkę mało je wytuszowałam, ponieważ tak do tego cieniowania tak za bardzo nie widać, bo tylko środki były, tak jak mówiłam. O, tu mamy właśnie jeszcze drugi mniejszy. Ja to bardzo lubię takie, wiecie, kwiatki niezbyt skomplikowane, z fajnym, świecącym środeczkiem. No bo tutaj już jest zupełnie inny kwiatek. Inne płatki, to znaczy z wykrojnika innego. Fajnie się je robi. I ja też tak nie chciałam robić takich bardzo odstających. No niektóre są troszeczkę bardziej, wiecie, ale niektóre są takie dosyć płaskie, tak jak ten, ale te to mi się mega podobają. Uwielbiam. One mi takie przypominają trochę takie, wiecie, płaskie, primowe kwiatuszki. Lubię takie. Też akurat zużyłam wszystkie te środki, które miałam. Muszę sobie na Ali zakupić coś, <laughs> jakiś zapas sobie zrobić, ponieważ one zaczynają się kończyć powoli. A też z niektórych mam różne kolory, więc te najfajniejsze, najbardziej takie, wiecie, różowe, kremowe perełki zużyłam już. I zostały mi teraz jakieś, wiecie, czerwone, zielone, które niekoniecznie wiem, do czego zużyć. Tu mam również takie, wiecie, z białymi pręcikami. Tutaj akurat to nie jest biały kwiatek, chociaż mógł mi się na początku wydać, że to jest biały. On jest taki bardzo delikatnie jakiś taki miętowy. Taki kiedyś po prostu materiał kupiłam. Co ja tu jeszcze mam? Oczywiście mam sporo tych zielonych. No widzicie, tutaj jest widać, że tutaj jest potuszowane. Natomiast mogłoby to trochę mocniej i też myślałam, że może bym jeszcze je mogła tak rozjaśnić jakimś gesso, tak po końcóweczkach. Tutaj już użyłam zupełnie innego środeczka, ponieważ robiłam inspirację dla Craft O'Clocka i chciałam zrobić coś ciekawszego, a kupiłam taką gałązkę kiedyś nie w Tedim, tylko wiecie, w takim Chińczyku, takiej galerii handlowej chińskiej. I tam sobie po prostu poobcinałam te końcówki. Mam też coś fajnego teraz <laughs> od kuzynki, że tak powiem, wyżebrałam przy okazji robienia wieńców takich, wiecie, na Wszystkich Świętych. Takie ustrojstwo i myślę, że to będzie fajne. Nie jako środki, ale jako takie, wiecie, dodatki w kompozycji. Chociaż ja nigdy jeszcze nie używałam takich sztucznych dodatków, znaczy sztucznych plastikowych. Cóż tu jeszcze mam? O, próbowałam właśnie robić takie kilka z pręcikami. Też te środki są chyba w dwóch czy w trzech rodzajach, jeśli chodzi o te świecidełka. Tutaj jest w ogóle ze złotym. Ja też starałam się robić i trochę ze srebrnymi, i trochę ze złotymi. Chociaż nie wiem, czy mam ze srebrnymi. Już może głupoty gadam całkiem. Nie, ze srebrnymi też są, żeby po prostu pasowało mi do różnych kartek, bo czasami używam złotych elementów, czyli środków do kwiatów, złotych, jakichś takich, złotego papieru na przykład, albo jakichś złotych perełek. No i staram się, żeby nie były na przykład na jednej kartce i złote, i srebrne, nie?
Także, o, jak widzicie, całkiem sporo. No ja tak zaczęłam je układać <laughs> kolorystycznie. Widzicie, tutaj też mamy taki kwiatek, który wcześniej Wam pokazywałam. Gdzie tu jest większy, mniejszy. One bardzo fajnie będą wyglądać, wiecie. Teraz to tak zupełnie inaczej wygląda, jak ja sobie je układam po prostu i tak nijak to trochę wygląda. Ale jak już zrobimy sobie jakąś pracę i o właśnie widzicie, to też taki maluszek, jak ten różowy. Zrobimy sobie jakąś pracę, to będzie super wyglądało. I jeszcze, o właśnie, te, które mi pozostawały ostatnio, to spójrzcie, czarne. Też super wygląda. Naprawdę mi się to spodobało, chociaż nie wiem, do jakiej kartki to użyję. No, tu jest z miętowym takim. Te są zupełnie inaczej, tak jakby, no różnie można te kwiatki nagrzewać. Ja ich tak, wiecie, takie rozpuszczyłam tak naprawdę, bo one są płaskie, bo takie właśnie chciałam. No ale można też robić je, wiecie, takie bardzo mocno odstające i no jest wiele sposobów nagrzewania tych płateczków, więc no trzeba po prostu się tego nauczyć i próbować, tak? Z której strony nagrzewać, w jaki sposób, żeby to fajnie się układało. Ja tak, jak widzicie, to są moje pierwsze, więc no też sama nie oczekiwałam, że zrobię tutaj nie wiadomo jak mega kwiat, jakieś tam super kwiaty, a mimo to one mi się super podobają, bo takie właśnie, no lubię takie, podobają mi się takie kwiatki, nie? Teraz no, bardzo popularne się stały właśnie kwiatki materiałowe. Ten foamiran tak jakby zaczyna być trochę jakby wypychany z naszych skrapowych pracowni. Ale na pewno takie materiałowe, jeśli chodzi o mnie, robi mi się je szybciej niż te, które są z foamiranu. Tam trochę bardziej muszę się namęczyć, żeby kręcić je w palcach. Nie zawsze to się tak układa, jakby się chciało, a tutaj naprawdę raz, dwa można te kwiatki zrobić. Natomiast jak już się robi taką ilość, jak ja zrobiłam, no to już nie jest takie raz, dwa, nie? Bo to już trochę czasu zajmuje. I powiem szczerze, że osoby, które robią takie kwiatki i sprzedają, to no naprawdę wymaga to dużo pracy i no i potem nie dziwmy się, że ten koszt tych kwiatuszków jest no, całkiem spory, tak? Bo wymaga to jednak trochę pracy. Ja tutaj miałam takie pudełko, może sobie to odsunę wszystko. Takie pudełko, które też mam gdzieś tam w szufladce, taką szufladkę zrobioną. I tutaj miałam kwiatki, na które też tak się przyglądałam. To są kwiatki od Ewci Ergalskiej. I tak jak widzicie, one też są takie płaskie. I też są troszeczkę tuszowane tylko na środku i no, taki kształt próbowałam, natomiast musiałabym chyba mieć troszeczkę większą tą końcóweczkę, kuleczkę taką, tak mam wrażenie, że tak, bo one są tak wgłębione, a ja jakbym swoją przyłożyła, to bym zrobiła po prostu taki dołek.
A jeszcze Wam pokażę, jak te kwiatki niektóre widzicie, jak one się tutaj, są takie zagłębienia. Nie wiem, czy to widać. Od tych kuleczek właśnie. No i w tym pudełku mam takie różne pierdy, pierdy, pierdy i mam między innymi kwiatki, które kiedyś robiłam z materiału. Wiecie, no ten był akurat taki mega prosty tutaj. Miałam taki stempelek od Craftuli. To w zasadzie jest praktycznie całe płaskie, mimo że ja to troszeczkę starałam się formować na mokro. Potem układałam, moczyłam, znaczy materiał, już taki potuszowany. Formowałam go na gąbeczce zwykłą tymi kulkami, wiecie, do formowania i układałam sobie w wytłaczance do jajek i ją suszyłam po prostu nagrzewnicą. I trochę się uformowały, akurat te <laughs> niekoniecznie. No ale tutaj również są te, które wrobiłam na początku samym, no, biały. I tutaj bardziej się starałam, bo używałam, widzicie, brokatu, więc te całkiem fajnie wyszły. I tutaj też je robiłam właśnie takim białym gesso, troszeczkę te brzegi tych kwiatków. Więc no, myślę, że też całkiem fajnie wyszły. I widzicie, można je zrobić bez tego sprzęcicha. Takie naprawdę różne. O, widzicie, te są fajne. To są kwiatki Vintage Flower, wykrojnik od Craft and Design. Bardzo go lubię. One mają takie nacięcia, ale to mi się bardzo podoba właśnie. No i widzicie, prościutkie kwiatki. To są zupełnie inne wykrojniki chyba niż te, które były w tych nowszych kwiatkach. Ale również takie, widzicie, odstające porobiłam. One się, wiecie, wykrochmalone. Ja krochmaliłam swoje ługą, niektórzy wikolem krochmalą. I powiem szczerze, że one były... O, tu próbowałam sobie długopisem, wiecie, takim jakimś... nie wiem, jakimś tam długopisem po prostu robiłam takim, wiecie, kropeczki. No, ale to niekoniecznie fajnie wyglądało, bo pod wpływem wody one się troszeczkę rozpuściły. O, ten też jest fajny, taki, widzicie, odstający. Co tu jeszcze mam? Oczywiście te z brokatem. Fajny taki brokat, który był w takich zestawach, w długich opakowaniach w Actionie, że było na przykład tam 7 czy 8 w kolorach na przykład czerwonym, białym bądź srebrnym. I tu były takie jakby białe, nie, były srebrne i takie jakby przezroczyste, takie, wiecie, mieniące się. I bardzo fajny taki grubszy, takie kółeczka dosłownie. Fajnie to wyglądało. Widzicie, tu robiłam też o lilie, tylko akurat te środki były z wykrojników takich, wiecie, one są z papieru. Ale bardzo mi się podobają takie malutkie, widzicie? One są z kuleczką styropianową taką, wiecie. Tak samo jak w tych od Ewci Argalskiej. Tutaj były takie, widzicie, duże. A ja miałam po prostu taką malutką. Coś mi się tutaj, o, jakiś kwiatek z Foamiranu, znaczy płatek nawet. To tutaj jest też taki i o, na przykład tutaj były z takimi też innymi środeczkami i zupełnie inaczej tutaj, nie wiem czym nawet je formowałam. Też jakąś pewnie malutką kuleczką, że takie są wgłębione. I wyszedł taki. Taki, wiecie, takie środeczki bardziej przypominają, że ten kwiatek taki bardziej podnaturalny jest, wiecie, z tym zieloniutkim.
Co ja tu jeszcze takiego mam? A tu jakiś foamiran, bo wiecie, tak trzymam różne tutaj jakieś resztki. O, w tym bardzo mocno widać to gesso, czy tam, nie wiem, to użyłam akurat wtedy. Powiem szczerze, że dawno nie używałam tych kwiatków i wręcz zapomniałam, że je mam. Tylko widzicie, one są w takich kolorach, które ja uwielbiam, pastelowych, białych. Także powiem szczerze, ten zestaw i ten to już mam całkiem sporo. Spory zapasik, więc to nie jest tak, że ja będę siedziała i cały czas robiła. Tutaj taką białą zrobiłam. To trochę przypominać może taką, wiecie, poisencję nawet, nie? Do świątecznych. O, tak, i one się powtarzają. I tutaj też mam tę lilię właśnie, też różową akurat. I tu mam z pręcikami zrobioną. Ona się bardzo fajnie. Wiecie, ja nie wiem, czy to w ogóle przypomina lilię, natomiast to jest wykrojnik lilia. A i ona mi tak, wiecie, jak sobie ją zrobiłam, tak nazywam ją, że to jest lilia. Wiecie, w kompozycji też ona zupełnie inaczej będzie wyglądała, nie? Tu jest o miętowa, też z takimiś miętowymi pręcikami. No i chyba to wszystko, bo tutaj zostały mi jakieś takie, wiecie, różne dziwne, niepokończone kwiatki z foamiranu, proste i różne. O, te akurat są takie całkiem niezłe, takie malutkie. Tylko widzicie, nie mają nawet środków. Jakieś ustrojstwo, które leży. Ten też taki maluszek. No, w każdym bądź razie, tak wyglądają moje kwiatki. Te akurat mi zostały też z pracy, którą robiłam dla sklepiku Gosi i Kraftuli. No ale to właśnie taki bardzo płaski. Strasznie się on rozpłaszczył. No ale wiecie, zrobiłam ich więcej, więc jeden mi został. No i tak by wyglądały moje wszystkie kwiatki materiałowe. Także polecam, fajna zabawa. O wiele przyjemniejsza niż z foamiranem, przynajmniej dla mnie, tak? Gdzie ja niekoniecznie, znaczy lubię, no robię kwiatki, wiecie, o nawet tutaj na tym pudełku, widzicie, robiłam też kwiatki z foamiranu kiedyś. One są o wiele bardziej pracochłonne niż te, a te mi się chyba nawet bardziej podobają. Nie wiem, no wiecie, to zależy, jaki kwiatek mi wyjdzie, nie? Bo jeden wyjdzie lepszy, ładniejszy, drugi taki byle jaki. No, dobra, i to byłoby na tyle. Na pewno będę jeszcze testowała i robiła, natomiast muszę <laughs> najpierw nakrochmalić materiału, bo materiał, który mam, muszę najpierw wyprasować, namoczyć go w wodę, potem musi to ocieknąć, wysuszyć, potem znowu wyprasować. No więc to troszeczkę trwa. Na razie mam tyle narobionych tych kwiatków, że na pewno nie będę się za tą pracę brała. Tak więc, no jeżeli macie jakieś pytania co do tego ustrojstwa, to chętnie Wam odpowiem. No i wiecie, na razie nie mam takiego dużego doświadczenia, ale polecam, polecam. Fajna zabawa. Jeśli ktoś lubi robić kwiatki, to na pewno mu to ułatwi. No i powiem szczerze, że nie żałuję, że zakupiłam. Jak będę wiedziała coś więcej, zrobię coś ciekawszego, <laughs> to na pewno Wam pokażę. Dobra, a teraz to byłoby na tyle. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa.